Witam w prezentacji programów SPECBUD. W tym odcinku omówię program Rama dwa D E N. Program ten służy do analizy statycznej płaskich układów prętowych, takich jak ramy, belki oraz kraty. Pozwala na określenie wartości reakcji, sił i momentów przekrojowych oraz naprężeń normalnych dla zadeklarowanych przypadków oddziaływań oraz utworzonych kombinacji. Program dostępny jest w różnych wersjach językowych. Tłumaczenia dotyczą zarówno interfejsu, jak i notki obliczeniowej. Pracę rozpoczynamy od definicji schematu statycznego. W programie znajdziemy szereg narzędzi usprawniających dodawanie i edycję elementów układu, takich jak pręty, węzły, przeguby oraz podpory. Nowością w aktualnej wersji programu są dodatkowe narzędzia usprawniające definicję schematu statycznego, które znajdziemy w menu poniżej okna zawierającego rysunek schematu. Program umożliwia też automatyczne wprowadzanie schematu statycznego. Służy temu moduł generatora konstrukcji sparametryzowanych, ram, kratownic, więźb dachowych i belek oraz opcja importu geometrii z pliku D X F. Nowa wersja programu umożliwia wprowadzenie podpór, których parametry są w pełni kontrolowane przez użytkownika. W menu po prawej stronie okna znajduje się szereg narzędzi umożliwiających włączanie opisów węzłów, prętów i elementów, czy też linii wymiarowych przygotowanego modelu statycznego. Elementy definiowane w modelu mogą być zwykłymi prętami, ale mogą być też rozpatrywane jako wyłącznie ściskane lub wyłącznie rozciągane. Każdy pręt może mieć zdefiniowany swój własny przekrój i materiał. Kilka prętów może być przyporządkowanych do jednego przekroju, tworząc tym samym charakterystyczne grupy elementów. Zarówno przekrój pręta, jak i materiały można wybrać z gotowej biblioteki lub zdefiniować własnoręcznie, korzystając z wbudowanych opcji programu. Wszystkie informacje o schemacie statycznym znajdują się u dołu ekranu w formie tabelarycznej. Kolejnym krokiem w definicji modelu jest dodanie przypadków oddziaływań oraz konkretnych obciążeń z nimi związanych. Każdy przypadek może zawierać dowolne obciążenia, takie jak siły i momenty skupione oraz obciążenia rozłożone prostokątnie lub trapezowo. Dodatkowo do przypadku można dodać informacje o charakterze oddziaływań, współczynnikach psi oraz wpisać komentarz. Wartości oddziaływań można wprowadzić wprost do programu lub skorzystać z możliwości, jakie daje połączenie z programem Kalkulator Oddziaływań Normowych E N, który ułatwia wprowadzenie ciężarów materiałów, obciążeń użytkowych, oddziaływań klimatycznych, takich jak śnieg, wiatr i temperatura, a także pozwala na wstępne przygotowanie tabelarycznych zestawień obciążeń do późniejszego wykorzystania w obliczeniach. Nowa wersja programu wprowadza dodatkowe rodzaje obciążeń, przemieszczenie podpór oraz zmianę długości pręta, tak zwany błąd montażowy.
Oprócz oddziaływań mechanicznych można wprowadzić również oddziaływania termiczne. Po zdefiniowaniu wszystkich przypadków oddziaływań przechodzimy do okna Menadżer przypadków i kombinacji. Program automatycznie tworzy kombinacje z zadeklarowanych przez użytkownika przypadków, posługując się przy tym wytycznymi z Eurokodu zero. Użytkownik sam może zdeklarować, jakie są relacje między poszczególnymi grupami oddziaływań oraz z których wzorów kombinacyjnych program ma skorzystać. Przy obliczeniach modelu zawierającego elementy nieliniowe konieczna może okazać się dodatkowa definicja parametrów analizy, która znajduje się w oknie Opcje obliczeniowe w zakładce Obliczenia. Program prezentuje wyniki reakcji, wartości sił i momentów przekrojowych, przemieszczeń oraz naprężeń zarówno w formie graficznej, jak i tabelarycznej. Można swobodnie przełączać widok wykresów między poszczególnymi przypadkami, kombinacjami lub obwiedniami. Każdy z wykresów można indywidualnie skopiować do tymczasowego schowka systemu i wkleić w dowolnym innym programie. Ustawienia dokładności wyników prezentowanych przez program można zmieniać w menu Widok, Opcje wyświetlania. Wyniki pracy z programem w formie notki można wydrukować bezpośrednio na drukarkę lub wstawić do dowolnego edytora tekstowego. Użytkownik sam decyduje, które elementy obliczeń oraz które zestawienia oddziaływań mają znaleźć się na wydruku notki obliczeniowej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się z innymi prezentacjami programów dostępnymi na kanale SPECBUD na YouTube oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka specbud kropka p l, gdzie można znaleźć więcej informacji o programach SPECBUD.